Pod kierunkiem pani Magdaleny Polakowskiej, pani Moniki Zarzyckiej oraz pani Aleksandry Paryż-Machura przygotowali dla nas świąteczny kolaż w języku angielsko-francuskim Jamesa Pierponta Jingle Bells Christmas Tree. Witamy serdecznie świątecznych przyjaciół Kubusia Puchatka.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how lovely are your branches. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how lovely are your branches. Some and some little snow, a kind of wow, show. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how lovely are your branches.
To byli świąteczni przyjaciele Kubusia Puchatka. Przechodzimy do kategorii Dzień Obcojęzyczny i zaczynamy od przedszkoli. Wyróżnienie zdobyły Iskierki, których nie ma z nami, a gratulujemy im serdecznie. Trzecie miejsce. Trzecie miejsce. Albo Happy Kids, albo Puchatek, albo Złota Rybka. Trzecie miejsce jedzie do Mikołowa. Złota Rybka! Brawo dla Złotej Rybki! Weźmiecie na swój statek, bo rybki też nim pływają pewnie. Bagaż doświadczeń, bagaż nagród trzeciego miejsca. Uwaga, uwaga, drugie miejsce i pierwsze. Drugie miejsce w kategorii przedszkola zdobywa zespół, który pochodzi z Tychów. Haha, obydwa pochodzą z Tychów, bo w ogóle Tychy w tym roku dominowały w przedszkolach i brawa dla Tychów. Pięknie. A zdobywa drugie miejsce Happy Kids! A Puchatek miejsce pierwsze! Zapraszam Happy Kids, przedstawicieli zespołu Happy Kids na scenę. I Saw Fish Ships. Chodźcie. Ja trzymałem sercem za Happy Kidsem, ponieważ to jest muzyka Kraju, w którym mieszkam, szkocko-irlandzka, ale pięknie śpiewaliście. Ja was po prostu kocham. A swoją drogą, Kubuś Puchatek też pięknie śpiewa. Zapraszam Happy Kids na scenę. Chodźcie, brawa, brawa, brawa! Tutaj, do pana prezydenta. I mamy już laureatów pierwszego miejsca. Świąteczni przyjaciele Kubusia Puchatka! Pierwsze miejsce! Oj, się dziewczynka nawet popłakała nam tutaj z wrażenia. Brawo! Gratulujemy pierwszego miejsca. Byliście najlepsi! Popatrzcie się na rodziców, ukłońcie się i brawa, brawa, brawa! Zmęczeni, ale pomyślcie sobie, macie pierwsze, drugie, trzecie miejsce i Grand Prix. Tak? Halo! Żyjemy! Wołamy cheese!